Witaj, w tym nagraniu pokażę Ci, w jaki sposób założyć konto na platformie AdFonic. AdFonic to jedna z tych platform, które umożliwiają wyświetlanie reklam na urządzeniach mobilnych. Mieści się pod adresem adfonic.com. Klikamy w Create Your Account, czyli utwórz Twoje konto i czeka na nas, jak to zwykle bywa, formularz. Proces tworzenia konta składa się z trzech kroków. W pierwszym kroku podajemy nasz e-mail, przepisujemy go, tutaj samodzielnie tworzymy hasło, podajemy nasze imię, nazwisko, nasz alias, to jest ksywka. Wybieramy też, jaki typ konta nas interesuje. Możemy wybrać zarówno advertiser, jak i publisher, chociaż w tym przypadku my będziemy advertiserem, czyli kimś, kto korzysta z tego narzędzia w taki sposób jak reklamodawca, czyli uruchamia kampanię. Tu jest jakieś pytanie w stylu, no na wypadek gdybyśmy zapomnieli hasła, wybieramy kraj, podajemy nasz telefon, strefę czasową, skąd dowiedzieliśmy się o tej sieci oraz kod potwierdzający, że jesteśmy człowiekiem. Następnie jest text area z warunkami. Powinniśmy oczywiście to jak zwykle przeczytać i zaakceptować. Następnie klikamy rejestruj, czyli przycisk Register. W drugim kroku jesteśmy proszeni o to, aby sprawdzić naszego maila i potwierdzić, że go odebraliśmy, kliknąć w link, który tam został wysłany. Oto i nasz link. Otrzymaliśmy go błyskawicznie praktycznie. Klikam w niego i zobaczymy, co się wydarzy. Czy będziemy w kroku trzecim? Tak, jesteśmy w kroku trzecim. Otrzymujemy informację, że nasz zapis jest kompletny, dobiegł końca i że możemy praktycznie albo zostaniemy przekierowani, albo możemy kliknąć, aby od razu rozpocząć pracę. A więc nawet nie musieliśmy się logować, od razu automatycznie jesteśmy zalogowani i możemy uruchamiać nasze pierwsze kampanie. To było szybkie i bezbolesne. W tym nagraniu to wszystko. Do zobaczenia w następnym. Hej!